Przesilenie zimowe dwa tysiące dwudziesty czwarty. Powrót światła, jak na załączonym obrazku tutaj za mną. Piękna świeca, zresztą w prezencie ją dostałam. I dzisiaj się z Tobą z przyjemnością podzielę moimi refleksjami na ten temat, jak ja widzę po wielu, wielu latach i wielu, wielu stratach moich bliskich ten czas, nawiązując do rytmów przyrody, do tego, skąd tak naprawdę te święta takie, które już nadchodzą, święta Bożego Narodzenia, się biorą i właśnie one mają swoje korzenie w tradycji przedchrześcijańskiej, nawet przedsłowiańskiej, od zarania ludzkości, kiedy w, w takich szerokościach geograficznych jak nasza, w której jesteśmy polskiej, była zima, było ciemno, oczekiwano na ten moment właśnie, którym jest przesilenie, gdzie będzie przybywało światła i będzie nadzieja na wiosnę i odrodzenie życia. Ja się nazywam Monika Sztangierska, jesteś w przestrzeni Ożywienie, jak ożywienie życia. Ja w mojej przestrzeni poruszam temat wypalenia zawodowego, które widzę bardzo holistycznie jako powiązane z życiem osobistym, rodzinnym, przeszłością, z życiem zawodowym, na które właśnie ta przeszłość ma ogromny wpływ. Stamtąd się biorą przecież wszystkie wybory życiowe najpierw, a później zawodowe, edukacyjne. Więc dla mnie to są naczynia połączone. Człowieka widzę holistycznie również na poziomie fizycznym, emocjonalnym, mentalnym, energetycznym, duchowym. Ja przez siedemnaście lat pracowałam w opiece paliatywnej, jako pielęgniarka w opiece hospicyjnej, w hospicjum domowym. Robiłam również różne po drodze inne prace, które były związane właśnie z ochroną zdrowia, pracą w administracji, placówki medycznej. Byłam produkt menedżerką w firmie medycznej, więc szkoliłam, uczyłam. Więc wszystko to, co się wiązało w jakiś sposób z chorowaniem, głównie ciężkim i przewlekłym choro- człowieka i jego drogą tak naprawdę do śmierci na tamtą stronę. Moja historia zawodowa była związana właśnie z tym wyborem, który się wiązał z moimi osobistymi ranami związanymi właśnie ze stratą, ze stratami bliskich, z doświadczeniami, których ja doświadczyłam, których nie byłam świadoma. Dlatego właśnie takie holistyczne podejście. Ja pracuję w konsultacjach indywidualnych online, jeśli ktoś jest zainteresowany tym, żeby odzyskać, ożywić swoje życie zawodowe, osobiste i zdrowie i pracować tak, żeby się nie wypalać, to ja zapraszam na takie konsultacje, a wszystkich pozostałych właśnie do mojej przestrzeni.
Mnie bardzo inspiruje przyroda, ponieważ przyroda cię nie oceni jako człowieka, mnie nie oceni. Przyroda nic ode mnie nie chce, przyroda po prostu jest, więc zawsze mi to dawało ulgę i wytchnienie. Bycie w przyrodzie, bycie nad wodą, bycie w górach, oglądanie wschodów, zachodów słońca, zwierzęta, konna jazda, żeglarstwo, takie moje pasje związane właśnie w jakiś sposób również z obcowaniem z naturą. Podświadomie po prostu to robiłam, dawało mi to wytchnienie w, w moim osobistym cierpieniu, którego nie byłam świadoma, że ono jest tak ogromne i też również między tymi różnymi czynnościami zawodowymi, które ja wykonywałam. A w ostatnim czasie, właśnie tych takich trzech lat ostatnich, kiedy ja wychodziłam z wypalenia zawodowego, zaczęłam też powoli tworzyć tą przestrzeń, pracować z klientami w konsultacjach, no to właśnie w różnych też kontekstach widziałam tą naturę, przyrodę, również w kontekście takim, takiego holistycznego podejścia do zdrowia. Zbliżyłam się do chińskiej medycyny, zbliżyłam się do ajurwedy. I właśnie w tam w taki sposób się tłumaczy też, też świat. A to są również takie dziedziny, które są związane w jakiś sposób ze światem od iluś tysięcy lat. Ajurweda pięć tysięcy lat, jest taki spór między ajurwedą i medycyną chińską, co było wcześniej. Więc właściwie dla mnie osobiście to jest bez znaczenia. Ja cenię za podejście, za różne formy terapeutyczne jedną, jedno i drugie. A przyroda, a właśnie ten temat, o którym ja mówię, przesilenia, zmiany pór roku, to jest coś, co było z człowiekiem od zawsze. I zwłaszcza w takim czasie teraz świątecznym, gdzie to zabieganie, gdzie różne przygotowania, one po prostu są bardzo intensywne i jeszcze dodatkowo jest koniec roku. Ja myślę, że każdy, kto w jakiś sposób jest związany z jakimiś podsumowaniami, bilansami, sprawozdaniami. Ja myślę, że, że w każdej przestrzeni zawodowej w jakiś sposób to można odczuć, że się zbliża koniec roku kalendarzowego. Dodatkowo właśnie te przygotowania świąteczne. I to jest taki moment właśnie na to, żeby się zastanowić tak naprawdę, czego potrzebujesz. W każdej tej audy- w każdej audycji, w każdej, w każdym takim nagraniu na żywo, które robię, jest taki właśnie element, to czego ty potrzebujesz. Ja sobie nie zadawałam tego pytania przez większą część życia.
I dzisiaj oczywiście mogę powiedzieć, że żałuję, natomiast żal to jest taka emocja, którą należy z ciała uwolnić, nie przetrzymywać, bo jak człowiek przetrzymuje żal, to on po prostu czyni spustoszenie. Według, według Chińczyków w płucach głównie oni bardzo lokalizują te emocje takie zatrzymane, nie wypuszczone z ciała, które się przekształcają później w, w, w różne zaburzenia chorobowe. Więc taka byłam, tak było. Dzisiaj sobie zadaję te pytania i inspiruję Ciebie do tego, to czego Ty potrzebujesz, jak Ty potrzebujesz ten czas, który tak naprawdę służy świętowaniu tego, tego, że będzie wiosna, bo o to w tym czasie chodzi. Na bardzo głębokim poziomie właśnie o to chodzi, że od dwudziestego drugiego przybywa dnia. Ja nagrywam dzień wcześniej, przesilenie jest w dniu jutrzejszym, czyli dwudziesty pierwszy to jest najkrótszy dzień w roku. Najdłuższa noc, najdłużej jest ciemno. I później następuje wydłużenie dnia, czyli coraz bliżej wiosny, mimo że, można tak powiedzieć bardzo symbolicznie, świat w okowach lodu i okowach zimy, choć no ta zima się zrobiła, pewnie niektórzy są z tego zadowoleni, zrobiła się znacznie lżejsza pewnie niż kiedyś, niż na filmach czy w książkach, które można przeczytać, takich zimowych opowieści. Tak więc o to chodzi w tych świętach. Będzie wiosna, odrodzi się życie. To się świętuje. Chrześcijaństwo asymilowało wszystkie święta, które były pogańskie. To oczywiście był proces. Chrześcijaństwo ma swoje lata, a dzisiaj jesteśmy tu, gdzie jesteśmy w tym miejscu i myślę, że większość ludzi chyba się do końca tym nie interesuje. Mnie to fascynuje. Ja jestem w ogóle humanistką i tak siebie określam jako humanistka pielęgnująca zdrowie i życie holistycznie. Tak mi to dobrze brzmi w ostatnim czasie. Więc właśnie o to chodzi. I te wszystkie zwyczaje, które są, te dwanaście potraw na cześć dwunastu miesięcy, to też właśnie z tych tradycji przedchrześcijańskich się wzięły te prezenty, podarki, spotkania, spotkania z rodziną, te nakrycie dla tych osób, które już odeszły. Wszystko, wszystko tak naprawdę właśnie gdzieś tak narastało przez te wieki i przez tą tworzącą się tradycję. Natomiast to wszystko w jakiś sposób potrzebuje, żeby się tym zająć, bo te dwanaście potraw się same nie zrobi, to nawet pięć się samych, same nie zrobi, nawet dwie, ani jedna. Zupa się sama nie zrobi. Więc Ja patrzę wstecz. Dzisiaj przed tym nagraniem miałam taką możliwość zobaczyć, jak to było, kiedy ja byłam dzieckiem, kiedy ja byłam nastolatką i uzmysłowiłam sobie, że ja w którymś momencie zasugerowałam się, czy uległam wpływowi tego, temu, co widziałam, no nie w mediach społecznościowych, bo może, może one były, natomiast no nie były w Polsce, jak ja się urodziłam w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, natomiast telewizja była. I ta elegancja, ten te przepiękny stół, mój przepiękny ubiór, wyprasowany elegancko, fryzura, porządki wcześniej oczywiście. Nawet ja nalegałam, żeby potraw było dwanaście, no bo przecież ja stwierdziłam w którymś momencie, że nie ma, to wszyscy mają. Właśnie to jest takie uleganie wpływowi i uleganie pewnym pozorom, że wszyscy tak mają. No i teraz to jest pytanie, a czego tak naprawdę ja chcę i czego tak naprawdę ty potrzebujesz dla siebie? No i później to jest pytanie, w jaki sposób się tym podzielić z innymi ludźmi, którzy też będą w tym brali udział. Jak masz partnera, to jak on to będzie widział? Jak są inni ludzie, jak im to powiedzieć, że na przykład czegoś nie będziesz robić, żeby mieć więcej przestrzeni dla siebie. Natomiast też jest taki kawałek, który jest związany ze wspomnieniami. Tak jak ten symboliczny talerz symbolizuje właśnie kogoś, kto mógłby przyjść albo kto, albo dla duchów, bo to kiedyś było dla, dla umarłych, dla tych, którzy mogliby przyjść, czyli dla dusz zmarłych. Palono wtedy też ogniska na cmentarzach. To było takie w ogóle znane w tej chwili. W niektórych kulturach to jeszcze jest, że się wręcz świętuje na cmentarzach. To gdzieś w Ameryce Łacińskiej chyba z tego co wiem u Cyganów jest tak właśnie, że oni tak hucznie świętują takie święta, czy takie elementy świąteczne, gdzie się wspomina przodków zmarłych z rodzin. To światło właśnie, tak jak ja mam symbolicznie taką piękną świecę z, z świętą rodziną, no to właśnie to jest taki symbol rodziny tak naprawdę, no bo od przodków jest życie, gdyby nie ci ludzie, to życia by nie było. Natomiast śmierć, to co ja też doświadczyłam osobiście, śmierć bliskich i to związane z moją pracą zawodową, to jest naprawdę potężne doświadczenia, kiedy bliscy chorują, zwłaszcza kiedy to są trudne, śmiertelne, poważne choroby i nie ma szans na przeżycie. I ich umieranie, zwłaszcza w cierpieniu, to jest bardzo silny bodziec emocjonalny. I nikt człowieka nie przygotowywuje na to. Czy miałeś taką lekcję w szkole o tym, co zrobić, jak będą umierać i chorować twoi bliscy, twoi rodzice na przykład? A na to się trzeba przygotować, bo taka jest kolej rzeczy i taka jest natura, że najpierw oni umrą. Przynajmniej taki, tak ma być, bo to jest w naturze normalne. Pradziadkowie, dziadkowie, rodzice, starsi od ciebie. A zadaniem każdego człowieka na to życie jest zadbać o siebie, żeby żyć sprawności. Tak jak ja ci powiedziałam holistycznie o człowieku, nie tylko sprawność umysłowa, a człowiek nie, może się nie umieć ruszać, natomiast chodzi o to, żeby była sprawność i fizyczna, i intelektualna, i obecność taka emocjonalna w, w swoim, w sobie, w swoim ciele. I o to chodzi. A jeśli się doświadcza tak zwanej traumy, czyli trudnego doświadczenia, jakim właśnie jest chorowanie i umieranie kogoś bliskiego, zwłaszcza, tak jak powiedziałam, związane z cierpieniem, bo jeśli ktoś ma lat sto cztery, sto cztery, napije się jak, to taki mój sztandarowy przykład, jedna z angielskich królowych, chyba sto, sto, tam trzy czy cztery lata kobieta miała, napiła się czegoś, no i tak gazety opisywały, czy tam jakieś media społecznościowe, napiła się czegoś, poszła spać i się nie obudziła. Piękny wiek, jakaś sprawność taka, o której ja tutaj powiem mniej więcej, to może właśnie to być przykład. I o to w tym życiu chodzi. Natomiast każde trudne doświadczenie i brak instrukcji na to, jak sobie emocjonalnie i mentalnie radzić i jak człowiek jest bogaty, jeśli chodzi właśnie o, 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 swoje, o swoje wnętrze, o różne mechanizmy, które człowieka, człowiekiem rządzą, o jego późniejszych wyborach również, które wpływają na jego późniejsze wybory, bo właśnie taka, taki jest przykład mojej pracy i mój, że jeśli ja doświadczyłam rany i cierpienia emocjonalnego, to ja później stałam przy rannych, umierających, a tak naprawdę wewnętrznie prosiłam, żeby mnie ktoś uratował. Czy ja zostałam tak zwanym ratownikiem, to jest pewien syndrom też taki, psychologia to opisuje, że ja zechciałam ratować ludzi i trzy lata mi zajęło oglądanie tych mechanizmów, uświadamianie sobie wszystkiego. Bardzo to było wstrząsające dla mnie. Ja nie byłam nawet wcześniej w stanie prowadzić czy wpisów w mediach społecznościowych, czy wcześniej założyć kanał na YouTube, po prostu to było niemożliwe. Ja nie dawałam rady. Tak mnie to wszystko oszałamiało, więc dlatego się też z Tobą tym dzielę. I to jest taki właśnie ten element, który mówię, świąteczny, że on jest nieodłącznie związany ze wspomnieniami. Dlatego też te święta czasem mogą być takie ciężkie, bo to nie tylko chodzi o to, że trzeba nagotować, trzeba nasprzątać, trzeba się jeszcze tam przygotować, a jeszcze tam z pracy jedna rzecz i po świętach następna, no bo ten koniec roku, a później początek, w zależności kto się tam czym zajmuje, to tam jest bardzo dużo y, obciążenia emocjonalnego. Emocje działają na ciało, mental też. Jak siedzisz, y, lepisz pierogi, a myślisz o tym, co tam w tej pracy, to po prostu ta, ta energia do pierogów, to tak, to właśnie o tym, te, te, te wszystkie właśnie mm, takie holistyczne podejścia do zdrowia, medycyny, to tak właśnie jak Ajurweda, medycyna chińska o tym bardzo mówią. Z jaką energią coś robisz, z jaką energią jesz, czy jesz, lepisz te pierogi z miłością i z taką uważnością, a później jest z taką energią jesz, czy no, jesteś w różnych miejscach myślami naraz i jeszcze dodatkowo wspominasz na przykład, że, że ten, czyjego pierogi najbardziej lubiałeś, lubiałaś, czy tam inną potrawę, jego nie ma, bo odszedł, bo umarł, bo nie ma go z tobą w jakiś sposób. I to wszystko jest. I właśnie te emocje, one potrzebują, żeby coś z nimi robić, wypłakać, wysikać. Na panczakarmie ajurwedyjskiej to bardzo kolokwialnie można wydalić w różny sposób. O tym dzisiaj nie będę opowiadać, bo to kwestia oczyszczania. Można wyoddychać w bardzo prosty sposób, wyopowiadać na, także na konsultacjach, skorzystać z porady specjalisty jakiegokolwiek, który, którego uznasz za, za wartościowego, więc warto, warto właśnie też, no niekoniecznie przed świętami, to już zależy jak tam masz potrzebę, pewnie jakiś specjalista się jeszcze znajdzie, który ma wolne terminy, natomiast warto po prostu wziąć to pod uwagę, żeby jak nie, nie te święta, to kolejne i kolejne, kolejne, czy kolejne miesiące po prostu były lżejsze, bo właśnie stąd się bierze lekkość. Ta lekkość ciała nie bierze się tylko z tego, że się redukuje nadwagę, natomiast się redukuje również te obciążenia, które się, się ma z poziomu emocjonalnego i mentalnego, bo to również ma bardzo, bardzo dużą wagę. No i później też to działa, ten ciężar na ciało, dokonując różnych spustoszeń i zmian, które są, które później przyjmują pewne formy chorób. To właśnie takie ujęcie holistyczne do, do życia, do zdrowia. Właśnie po to, żeby się nie wypalać, żeby ten ogień życia i w tej przestrzeni osobistej i zawodowej płonął, jak ta, ta świeca płonie za mną pięknie, aż do końca. Chodzi o to, żeby, tego, żeby ta świeca nie zrobiła pożaru, żeby się nie wypaliła w przeciągu jakiegoś krótkiego momentu i też, żeby nie płonęła tak słabo, że no trzeba tam co chwilę by było ten ogień rozniecać na nowo. Tak więc w tym okresie przedświątecznym, okresie przesilenia, okresie takim, gdzie jest coraz więcej, będzie coraz więcej światła, coraz więcej nadziei na wiosnę, żebyś się zastanowił, pomyślał, połączył ze sobą, czego potrzebujesz. Mam jedną medytację, do której Cię zapraszam. Ona co prawda jest na pełni księżyca, tak ją nazwałam, natomiast ja bardzo cenię taki sposób bycia w medytacji, kontaktu ze sobą, więc polecam właśnie, właśnie tą, tą swoją medytację. Ona właściwie się na każdą okoliczność nadaje. Zapraszam na rozmowy z gośćmi. Już niedługo będzie spotkanie z psychoterapeutką, o czym jest psychoterapia, z Hanią Ryniec, taką psychoterapeutką, która ma podejście również holistyczne, więc będzie możliwość posłuchać o tym, jak sobie można pomóc.
No cóż, zapraszam Cię do subskrypcji kanału, do komentarzy, do polubienia, do przekazania dalej. Już niedługo będzie też taka możliwość postawienia kawy. Jeszcze nie rozkminiłam, jak to działa. To sobie zostawiam na, ten, na zakończenie roku, jednocześnie będące pożegnaniem i powitaniem, czyli coś, coś nowego. I na konsultację oczywiście, jeśli będziesz czuł taką potrzebę. Wszystkiego dobrego, pięknego przesilenia, pięknej, owocnej, spokojnej zimy, bo ona może być również owocna, jeśli się zatrzymasz i będziesz ze sobą w lepszym kontakcie i tego, żebyś się nie wypalał, żebyś się palił w swoim osobistym i zawodowym życiu, jak taka piękna świeca. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Monika Sztangierska, ożywienie, jak ożywienie życia.